Chcesz nadać swojemu wydarzeniu prawdziwego rozmachu? Poznaj naszą ofertę wynajmu modułowych ekranów LED stworzonych z myślą o targach, konferencjach i eventach każdego formatu. Nasz zespół zapewni Ci kompleksowe wsparcie, od doboru rozwiązania po finalną instalację i obsługę techniczną. Dobierz liczbę modułów do potrzeb. Możesz wynająć 2, 3, 4, a nawet 5 sztuk, by uzyskać imponujące Full HD 1920 na 1080 w proporcjach 16 do 9. Taki zestaw to ekran o wielkości około 3 metrów szerokości na 2 w pionie z diodą P1,5, która gwarantuje doskonałą jakość obrazu nawet przy bardzo bliskich odległościach. Dzięki temu Twoje treści będą perfekcyjnie widoczne z każdego miejsca sali. Nie martw się logistyką. Sprzęt dowieziemy w dowolne miejsce w kraju, zamontujemy i skonfigurujemy tak, byś mógł skupić się wyłącznie na swoim wydarzeniu. Niezależnie od tego, czy planujesz krótkie spotkanie, długoterminową kampanię, czy spektakularne show, dostosujemy nasz czas wynajmu do Twoich potrzeb. Zarządzaj kontentem na wiele sposobów. Złącze HDMI, system CMS czy screencast. Wybór należy do Ciebie. Jeśli wolisz stałe rozwiązanie, oferujemy również sprzedaż ekranów i fachowe doradztwo przy ich zakupie. Kwestie cen omawiamy indywidualnie, ponieważ każdy projekt jest wyjątkowy. Zrób wrażenie na uczestnikach swojego wydarzenia. Postaw na profesjonalne ekrany LED i nasz niezawodny support techniczny. Zapraszamy do kontaktu www.posterled.pl.